To są aktualności gminy Kołbaskowo. Mateusz Iżakowski. Zapraszam. A zaczynamy od tematu zbiórki darów dla Ukrainy w gminie Kołbaskowo. Praktycznie od początku wojny za naszą wschodnią granicą w urzędzie, jak i w placówkach oświatowych zbierane są między innymi śpiwory, pakiety medyczne czy latarki. Pierwszy tra- transport z darami wyjechał już do szczecińskiego oddziału Związku Ukraińców w Polsce. Przypomnijmy, że gmina Kołbaskowo udostępniła także pięć mieszkań dla uchodźców, które są w tej chwili remontowane, tak aby goście zza naszej wschodniej granicy czuli się jak w domu. W mieszkaniach pojawiły się łóżka, sprzęt R T V i A G D. Uruchomiono także specjalny numer konta, na którym można wpłacać pieniądze. Szczegóły dostępne są na stronie kołbaskowo kropka p l. A teraz zaglądamy do Barnisławia, gdzie w ostatni weekend miłośnicy historii na starym przykościelnym terenie, gdzie przed ponad dwudziestu laty znajdował się cmentarz, odnaleźli kilka ciekawych rzeczy. To między innymi stuczterdziestoczteroletni krzyż żeliwny należący do zmarłych trojaczków urodzonych czwartego października tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego roku w Barnisławiu. Ponadto wykopano odlewane elementy nagrobków i fragmenty płyt nagrobnych. Prace na tym terenie będą jeszcze kontynuowane. Nasze maluchy wiedzą, jak być bezpiecznym. W konkursie plastycznym Udane ferie to bezpieczne ferie były bezkonkurencyjne. Konkurs zorganizował Państwowy Powiatowy Inspektor Sanitarny w Policach. Wzięły w nim udział dzieci w dwóch kategoriach wiekowych pięć sześć lat oraz uczęszczające do klas jeden trzy szkół podstawowych. Nasze przedszkolaki zgarnęły wszystkie laury w tej pierwszej kategorii. Pierwsze miejsce zajęła Kornelia Pilip z przedszkola publicznego w Przecławiu. Drugie Kornela Piasecka z tej samej placówki, trzecie Emilia Gawliczek z przedszkola publicznego w Kołbaskowie. Wyróżnienia trafiły także do Javiera Pietruszewskiego z przedszkola publicznego w Przecławiu oraz Poli Lesiński z przedszkola publicznego w Kołbaskowie. Maluchom oczywiście serdecznie gratulujemy. W ostatni weekend w Kinie Zachód działającym przy Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji odbył się Dzień Kobiet. Podczas wydarzenia wszystkie panie mogły zobaczyć trzy seanse, a w przerwach wziąć udział w szkoleniu z zasad masażu twarzy czy we wspólnej relaksacji. Do tego nie brakowało pysznego poczęstunku.
Kaśka Sochacka w Przecławiu. W ostatnią niedzielę w Goksirze odbył się koncert tej znanej i lubianej artystki. Publiczność dopisała, podczas koncertu mogliśmy usłyszeć piosenki pochodzące z dwóch ostatnich albumów.
Super, bardzo, bardzo mi było miło. Muszę przyznać, że publiczność była dzisiaj bardzo taka, e, no da, dała dużo energii nam wszystkim chyba.
W zeszłym roku wydałaś dwa albumy. Czy w tym roku też już jakieś plany takie wydawnicze?
No jak na razie nadeszła konsumpcja tych piosenek, <laughs> czyli w końcu mogę koncertować i grać je i myślę, że no na pewno piosenki powstają, ale czy będzie jakaś płyta, no myślę, że nie w tym roku na pewno, ale w przyszłym, no to kto wie.
Czy, czy w jakiejkolwiek pandemia wpłynęła na twoją twórczość? Mieliśmy dwa, lat, dwa lata takiego, no taki, takiej niewi- niewiadomej. To też chyba efekt właśnie tego, że wydałaś te płyty. To był czas na to, żebyś pracowała nad tymi płytami?
Tak, ponieważ ja, ja paradoksalnie skorzystałam z tego czasu zamknięcia i wtedy te prace moje były najbardziej takie zintensyfikowane. Zintensyfikowane <laughs> oczywiście. No, przede wszystkim też z racji tego, że produkuje moją płytę Olek Świerkot, a Olek jest gitarzystą Dawida. Pamiętam, że wtedy byli w trakcie leśnej trasy i bardzo dużo mieli koncertów, bo jak się zatrzymał świat, zatrzymał się też Olek i, i po prostu był czas, żeby sobie usiąść w studiu i popracować.
Przed nami koncert dla Ukrainy. W niedzielę w Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji w Przecławiu wystąpią cztery zespoły: Stanger, Time to Express, Parasol i Jackpot.
Cześć, tu Parasol. W najbliższą niedzielę trzynastego marca zagramy w Goksirze na Przecławiu koncert poświęcony Ukrainie.
Zapraszamy!
Cześć, z tej strony zespół Time to Express.
Cześć.
Jak wiadomo, wszyscy przyłączamy się do akcji, aby pomóc ludziom z Ukrainy. My też to robimy już w najbliższą niedzielę o godzinie szesnastej.
Tak jest.
Zagramy na tej sali koncert, zagrają też inne fajne zespoły ze Szczecina.
Zapraszamy na wieczór koncertowy Solidarni z Ukrainą. Wiadomo, zbieramy na pomoc. E, nietypowo, bo biletami wstępu będą śpiwory, karimaty i wszystkie potrzebne rzeczy, które są ujęte w wydarzeniu. Także warto spojrzeć, żeby ta pomoc była właściwa.
Cześć kochani, z tej strony zespół Stanger. Zapraszamy Was na koncert, który odbędzie się już trzynastego marca w tą niedzielę w Goksirze na Przecławiu, ten piękny dom kultury, który tam się mieści, na godzinę szesnastą. Będą inne zespoły. Zapraszamy, będziemy pomagać, będziemy grać, będziemy się dobrze bawić i jednoczyć i Was tam nie może zabraknąć. Pa!
Podczas wydarzenia będą zbierane rzeczy, które pojadą na Ukrainę. Biletem wstępu mogą być latarki, śpiwory, nowa ciepła odzież, apteczki czy konserwy długoterminowe. Początek koncertu o godzinie szesnastej.
A teraz zapowiedź premiery teledysku, który powstawał w malowniczej scenerii gminy Kołbaskowo. Mowa o piosence Virgin Island w wykonaniu Marii Radoszewskiej i Tomka Skierczyńskiego. Zdjęcia do klipu powstawały na przełomie października i listopada, a premierę klipu zaplanowano na dzień siedemnastego marca w serwisie YouTube. Na koniec przypomnienie, już piątego czerwca na terenie Goksiru odbędzie się Przecław Festiwal dwa tysiące dwudziesty drugi. Podczas imprezy wystąpią tacy artyści jak Dikanda, Happy Set, Łona i Weber, Krzysztof Zalewski i zespół Kult. Bilety ciągle w sprzedaży w kasie GOKSiR oraz online. Szczegóły znaleźć można na stronie festiwalu w w w kropka przecław festiwal kropka p l. I to tyle w tym wydaniu aktualności. Na następne zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.